Ostatnio, rozmawiając z nowo poznaną osobą, stwierdziłem, iż pracując na co dzień przy WordPressie, zajmuję się programowaniem. Okazało się, że ta nowo poznana osoba jest po studiach informatycznych i jest programistą. I nie spodobała jej się ta moja teza, więc zacząłem się zastanawiać nad tym, czy faktycznie jestem tym programistą, pracując przy WordPressie, oraz nad tym, czy większość ludzi w Polsce, którzy pracują na co dzień przy WordPressie, może siebie nazwać programistami. Okazuje się, że jest to dosyć złożony temat, ponieważ najpierw trzeba zrozumieć, czym jest programowanie, a następnie należy zrozumieć, jakiego mamy rodzaju, jak wygląda rynek, jeśli chodzi o pracę przy WordPressie w Polsce, ponieważ okazuje się, że rodzaje zleceń, jest bardzo szeroki wachlarz, jeśli chodzi o rodzaje zleceń przy WordPressie, co zaraz wykażę. Ale najpierw, czym jest programowanie? Programowanie jest rozwiązywaniem problemów za pomocą kodu, a dokładnie za pomocą instrukcji krok po kroku, co maszyna ma wykonać. Ktoś zaproponował ciekawą analogię, jeśli chodzi o programowanie. Wyobraźmy sobie, że mamy mniej ogarniającego w cudzysłowie znajomego, które, osoba, którą każdy, mm, taka osoba, taką osobę każdy z nas w swoim życiu na, w pewnym momencie spotkał, lub większość z nas. I wyobraźmy sobie, że dla takiej osoby należy tłumaczyć wszystko krok po kroku, ponieważ inaczej ta osoba nie zrozumie, jak należy daną, dane nowo, nową czynność wykonać. Wyobraźmy sobie na przykład, że mamy prosty przykład yy, zadaniu mycia zębów i tłumaczymy dla tej osoby krok po kroku, co trzeba zrobić. Mam przy, pierwszy krok wejść do łazienki, drugi krok weź szczoteczkę do zębów, trzeci krok weź pastę do zębów, czwarty krok nałóż pastę na szczoteczkę, piąty krok e, zacznij szczotkować zęby i tak dalej, i tak dalej. Okazuje się, że komputer też jest tak, te, tak samo, jest podobnie się zachowuje jak ten średnio ogarniający znajomy czy znajoma, ponieważ dla komputera należy tłumaczyć wszystko krok po kroku według instrukcji. Na domiar tego komputer posługuje się jeszcze innym językiem niż, niż ty czy ja, więc posługuje się tak zwanym językiem programowania. Więc tak jak wspomniałem, programowanie jest rozwiązywanie problemów bądź jakiegoś zadania za pomocą kodu pisanego w formie instrukcji. Ktoś w jednym artykule jeszcze dokonał jednego podziału, zróżnicowania pomiędzy programistę i dewelopera, ponieważ zdaniem tej osoby programista jest osoba, która pisze tylko stricte kod właśnie w celu rozwiązania jakichś problemów, natomiast rodzaje zadań wykonywanych przez dewelopera są bardziej zróżnicowane, są bardziej złożone, ponieważ do zadań dewelopera oprócz tego wspomnianego też pisania kodu należy pisanie tak zwanego code review, testowania, automated tests, pisanie dokumentacji i rozmawianie z klientem. Więc tutaj też, jeśli chodzi o zadania dewelopera, są one bardziej złożone. Wiele osób też się nie zgadza co do tego, czy pisanie w H T M L-u, C S S-ie jest właśnie tym rozwiązywaniem problemów za pomocą kodu i wiele osób właśnie nie uważa języka H T M L za język, czy C S S za języki programistyczne. Przeciwstawia tym językom język, yy, przeciwstawia tym językom H T M L języki typu Java, Python, które, które ciężko odmówić tego, że są faktycznie językami programowania. Okazuje się, że Java i Python są języ- typem języka programowania, który nazywamy jako język imperatywny, który służy do tego, aby wydać jakieś instrukcje, rozkazy dla maszyny, aby ta maszyna wykonała to określone zadanie. Kolejna analogia, przykład bardzo posłuszny pies, który, któremu się wydaje komendy i to zwierzę wykona wszystkie polecenia. Natomiast języki typu H T M L i C S S okazuje się, że są językami programowania o, o określonym typie. Jest to określony typ programowania deklaratywny. Czyli nie wykonujemy tutaj jakichś właśnie e, rozkazów, nie wydajemy rozkazów, tylko e, tworzymy, opisujemy jakąś treść. Natomiast ciężko nie przyznać racji, że są to języki programowania niskopoziomowe, mniej wymagające niż wspomniane języki imperatywne. I teraz, tak jak wspomniałem na początku, rynek pracy w Polsce, jeśli chodzi o WordPress, zadania, zlecenia w WordPressie jest bardzo zróżnicowany. Tutaj wymieniłem przykłady takich typu zleceń. Pierwszy przykład to jest tworzenie jakiejś aplikacji z wykorzystaniem headless C S S, headless WordPress. Za pomocą REST A P I komunik- aplikacja komunikuje się z WordPressem.
E, czyli wykorzystywany jest tylko backend WordPressa, natomiast cały front jest e, w postaci, jest jako front jest mm, wykorzystywana aplikacja bądź jakieś inne rozwiązanie, e, które, które samemu się wybiera. Jest to wynika, to rozwiązanie wynika z tego, że jest coraz większe zapotrzebowanie na urządzenia mobilne, gdzie takie właśnie aplikacje są bardziej pożądanymi rozwiązaniami. Drugi rodzaj przykładu, jeśli chodzi o zlecenia przy WordPressie, to tworzenie strony za pomocą page buildera typu Elementor, Bakery, e, Site Origin i tak dalej. Trzeci rodzaj to tworzenie, ktoś robiący poprawki e, za pomocą prostego C S S i H T M L. Może to być wykorzystaniem jakichś frameworków C S S typu Bootstrap nawet. Optymalizacja S E O. Hmm. Tutaj to może być też bardziej złożone, ponieważ z jednej strony można to być pis-, można, mm, jeśli chodzi o tego rodzaju zlecenia, może to być pisanie tekstów zawierających słowa kluczowe, a z drugiej strony może to być formułowanie zapytań do bazy pytań MySQL, do bazy, do bazy danych MySQL. Piąty przykład to jest pisanie artykułów, tekstów do bloga. Szósty przykład, zbieranie zamówień na stronę W W W. I siódmy przykład, tworzenie customowych motywów do projektu graficznego. Teraz pytanie, czy na podstawie tej definicji, e, programowania, którą wcześniej przedstawiłem, te poszczególne po kolei, e, rodzaje zleceń są programowaniem? W pierwszym przypadku to jest zdecydowane tak, ponieważ w większości, e, będzie to wymagało umiejętności programistycznych, e, ponieważ aby komunikować się z, z backendem za pomocą, e, REST A P I, musimy wykorzystać właśnie to już umiejętności bardziej zaawansowane, programistyczne. W drugim przypadku natomiast, e, wręcz przeciwnie, nie mamy do czynienia z kodem, nie piszemy kodu, tylko mamy interfejs w postaci page buildera i przerzucamy sobie jakieś, e, widgety na stronę. Nie ma tutaj rozwiązywania problemu za pomocą kodu, więc ciężko to nazwać programowaniem. W trzecim przypadku, e, tak i nie, ponieważ, tak jak wspomniałem, H T M L i C S S są językami programowania, jest to jednak bardzo niskopoziomowe programowanie. Chociaż w pewnym sensie ciężko to tutaj też, e, no, dostrzec to rozwiązywanie problemów, nie?
Optymalizacja S E O. Jeśli piszesz tylko teksty zawierające słowa kluczowe, to nie jest to programowanie, a jeśli piszesz zapytania do bazy danych w celu na przykład zmiany atrybutu alt wewnątrz tagów image bądź jakieś inne zapytania, które mają właśnie komunikować się z bazą danych, no to jest to tak, więc tutaj też zależy. Pisanie tekstów do bloga, nie, zbieranie samych zleceń. Jak widać, nie wszystko jest programowaniem, jeśli chodzi o WordPress. W trzecim przypadku, w siódmym przypadku, przykładzie, który zaczerpnąłem ze swojego własnego doświadczenia, ponieważ tego typu zlecenia mam obecnie, to jest też tak i nie. Ponieważ mam tutaj do czynienia, no przenoszenie projektu graficznego, ma, widzę jakiś, e, mam określoną sekcję i muszę ją odzwierciedlić e, za pomocą kodu H T M L C S S. To jest e, bardzo niskopoziomowe programowanie, ale z drugiej strony mamy, mamy czasami, mm, chcę na przykład rozszerzyć customizera bądź dodanie nowego menu, to muszę do tego wykorzystać kod P H P, czy wykorzystanie jakiś code fix, skonfigurowanie nowego e, sklepu WooCommerce e, pod motyw, które też e, to skonfigurowanie wymaga ingerencję w kotwicę, jakieś z, wykorzystanie tych tak zwanych template tagów wewnątrz WordPressa. W jakimś tam stopniu na pewno jest to programowanie, więc jest to bardziej wy, wy, na wyższym poziomie programowanie niż to, natomiast to jest z tych wymienionych na najwyższym poziomie. To już można porównać do pracy frontend dewelopera. Czy większość ludzi w Polsce, którzy pracują na WordPressie na co dzień, może siebie nazwać programistami? Statystycznie rzecz biorąc nie, ponieważ większym przy-, um, ciężko się, nie, nie trudno się domyślić, że w większości jest to, e, tego, są to tego, tego typu e, zlecenia są realizowane przy tego typu, za pomocą tego typu narzędzi typu Elementor ze względu na czas. E, nie wiadomo, o co chodzi, chodzi o pieniądze. Jeśli mam możliwość zarobienia szybko sześć stów, no to wykorzystam do tego Elementora.
A to nie jest właśnie programowanie. Ciężko to nazwać programowaniem i ciężko się też dziwić y, osobom, które na co dzień pracują, nie wiem, właśnie w takim bardziej w cudzysłowie hardkorowym, programistycznym środowisku. Jeśli powie im się, że pracuję przy WordPressie, jestem programistą, a okaże się później, że pracuję przy Elementorze, no to jak? Jakie to jest programowanie? Natomiast czy ja jestem programistą? Yy, powiedziałbym tak i nie. W większym stopniu jest to tworzenie stron. Yy, w jakimś stopniu jestem w jakimś stopniu jestem programistą. Nie jestem stricte programistą, ale jestem częściowo programistą. U mnie to jest częściowo tworzenie stron, częściowo programowanie. Można nazwać, że w małym stopniu jest to programowanie. <clears throat>